Pierwszą noc spędziliśmy nad brzegiem samego Dunaju, w pensjonacie, a właściwie w gospodarstwie agroturystycznym Jägerhaus, co znaczy domek myśliwski. Pewnym minusem jest to, że na, na ścianach straszyły nas poroża i wypchane głowy ustrzelonych zwierząt. Jak e, zauważyliśmy, były tam również trofea niestety i z Polski. Ale ciekawostką jest to, że nad pensjonatem, tam na e, takiej wysokiej skale jest zamek, na który postanowiliśmy za namową e, wyjść wieczorem.
<laughs> Wiadomo kogo.
Ciekawe, że wieża tego zamku jest zwieńczona krzyżem prawosławnym, ale miejsce jest prywatne. Tak nie wiemy, czy można go wynająć, czy, czy po prostu ktoś sobie to miejsce wykupił i spędza tam weekendy i wolne dni. I jeszcze jedną ciekawostką, którą tam znaleźliśmy, jest to, że tuż przy tym zamku, w miejscu bardzo niedostępnym, jest ładowarka do ładowania samochodów elektrycznych, więc jakimś samochodem elektrycznym czy jakimś pojazdem elektrycznym da się tam wyjechać. Dzisiaj co? Jest bardzo duszno. W nocy mocno padało, więc jeszcze nie wyjechaliśmy, a na nasze twarze już wypływa pot. Więc nie tracąc czasu, ruszamy z nad brzegu Dunaju, który w tym miejscu jest jeszcze wąski. Jak może uda się to pokazać, woda nie wiem, czy jest czysta, ale na pewno jest przejrzysta. Na początku dzisiejszej trasy, podobnie jak w końcówce wczorajszej, jedziemy nawierzchnią szutrową, ale jak już mówiłem wczoraj, ta nawierzchnia jest mocno ubita, wyrównana, jest mało dziur, jedzie się dość wygodnie. Pewnym mankamentem jest to, że nawierzchnia jest mokra, więc hamowanie nie jest zbyt efektywne, a dodatkowo chlapie spod kół, więc rower będzie prawdopodobnie wymagał gruntownego czyszczenia za chwilę. Po niespełna trzech kilometrach wjechaliśmy na nawierzchnię asfaltową. Ta nawierzchnia szybko wyschła i jest bardzo wygodna. Po drodze mijamy kaplicę Świętej Marii Dziewicy. Takich kapliczek jest tutaj dość dużo, ale ta z dotychczas napotkanych jest największa.
Udało się.
Teraz coroczny, tradycyjny postój w celu wyjęcia muchy z oka Estery.
No bo nic tam nie ma.
Co się dzieje? Zaatakowała cię jakaś przyroda?
Tak. <laughs> Straszna. Ale nie użarła mnie. Chyba.
A tutaj na szlaku rowerowym ciekawostka, przejazd kolejowy. No i chyba właśnie coś jedzie, coś się... O! Trasa wzdłuż górnego biegu Dunaju wiedzie przez tereny raczej dość dzikie. Jest tutaj mało miejscowości, ale infrastruktura sportowa wydaje się być tutaj dość dobrze rozwinięta. Zwłaszcza jeśli chodzi o ścieżki rowerowe, to już wiedzieliśmy. Też zauważamy sporo kajaków i przystani kajakowych. Trasa rowerowa wzdłuż Dunaju uchodzi za płaską, ale w tej górnej części jest mocno pagórkowata i nawet zdarzają się podjazdy serpentynami. Podobnie jak wczoraj na horyzoncie pojawia się burza, ale na szczęście zbliżamy się do miasta, w którym planujemy krótki lunch, więc jest szansa, że nawet jak do nas ta burza dotrze, to uda się ją przeczekać. Skończyliśmy mały lunch. Niestety niebo się zachmurzyło i zastanawiamy się, czy jechać dalej, ryzykować, czy próbować jeszcze czekać. Dziewczyny mówią, że internet głosi, że burza się rozejdzie, więc nie wiemy, czy wierzyć internetowi, czy własnym oczom. Ponieważ jak powszechnie wiadomo, wszystko, co jest napisane w internecie, jest prawdą, zostałem przekonany do tego, aby wyjechać w dalszą trasę. No więc spróbujemy, gdyż wiara w siłę internetu jest wielka. Przejechaliśmy niecały kilometr i dopadł nas deszcz. I to jest bardzo dziwne, ponieważ w internecie było napisane, że nie będzie padać.
Też mi cieknie?
Po kilkudziesięciu minutach deszczu wyszło słońce, więc wybieramy się w dalszą drogę. Przy okazji odkryliśmy, że schroniliśmy się w klasztorze, gdzie chowani są między innymi Friedrich Wilhelm i Margarita z Hohenzollernów. Tutaj znajduje się grób księcia i księżnej, pięknie ustrojony płatkami róż. To uwiecznimy tę <laughs> liczbę kilometrów magiczną.
Magiczną. Szczęśliwa liczba. Miejmy nadzieję, że szczęśliwą.
Tak. Dobra, to ruszamy. Po popołudniowych opadach szutry, które tak bardzo chwaliłem, zaczęły rozmiękać i stały się bardzo grząskie. Przy okazji nasze rowery mniej więcej tak teraz wyglądają, więc na pewno już będą wymagać bardzo gruntownego czyszczenia. Dzisiaj szutry dały nam się we znaki. Po ulewnych deszczach stały się bardzo grząskie, a do tego mocno brudziły rower i nas. Ale rozpoczęliśmy teraz ostatnie dziesięć kilometrów dzisiejszego etapu i pojawiła się piękna, szeroka, asfaltowa nawierzchnia i mamy nadzieję, że przygody szutrowe mamy już za sobą, przynajmniej na dzisiaj. O, jeszcze na koniec mała atrakcja, mała powódź. Jaj! O, nieco wąski przejazd kolejowy i już zbliżamy się do mety. Został nam niecały kilometr. To jest Gasthof, w którym planujemy się zatrzymać. Dziewczyny poszły się meldować, więc skorzystam z chwili czasu, aby powiedzieć kilka słów na temat dzisiejszego etapu. Trasa nie była zbyt trudna, chociaż mocno zróżnicowana pod względem terenu. Było sporo podjazdów, pagórków, ale też i zjazdów. Natomiast dość mocno dała nam się we znaki nawierzchnia. Wczoraj chwaliłem tę nawierzchnię szutrową, ale dzisiaj po intensywnych opadach ta nawierzchnia dość mocno rozmiękła, stała się niebezpieczna, a do, do tego mocno wybrudziła nasze rowery i nasze ubrania. Musimy teraz dość gruntownie się wyprać, umyć rowery, ale mamy czas, jest godzina siedemnasta, więc takie może nieco późniejsze popołudnie, a zatem optymistycznie nastawieni kończymy dzisiejszy etap i idziemy odpocząć, przygotowując się do etapu jutrzejszego.